It doesn't have to be the way it is. You say it is just because for the past twenty years, every day it is. Now I know.
Straight to Mercy Hospital.
Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Wita się z wami Ray i oczywiście Flash.
Siemaneczko ludziska.
Gramy dzisiaj w Left four Dead dwa w mapę z jedynki No Mercy. Tak jest, myślę, że wszystkim fanom tej gry jest ta mapa dokładnie znana.
Jawol.
Postanowiliśmy sobie zagrać w to dla śmiechu, dla zabawy.
Coś nowego, żeby się ukazało.
Tak jest, w kampanii. Idziemy grać teraz, żeby zobaczyć, co się dzieje.
A znalazłem pałkę policyjną, słuchaj.
Ja mam siekierkę. Dobra, gotowy? Bo musimy iść tutaj.
Jasne, że gotowy, jasne, że tak.
Tu coś leży, baseballowy kij.
Gdzieś już tam zaszedł?
No już tutaj...
Przez te drzwi na dół, aha.
Już, już, już głowy spadają trochę.
Już.
Hey, man, that's not cool.
Hops, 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 hops. Coś tam znalazł?
What do you say? Ready?
Yep.
Yes.
Ciekawy kibel, co? Tak się przyglądasz na niego?
Look, I'm coming!
Nie, wy...
Śmiech.
<laughs> Drobna była przerwa techniczna, bo problemy jakieś były.
Weź jeszcze raz.
Czekaj.
That sounds like a witch.
Masz.
Flashlight's out.
<laughs> Dobry jest.
Ja, lu ja lubię tę postać, też również grałem jak... Oho, uwaga, idzie motłoch. Kurwa, drzwi zamykać, drzwi wychodzić mnie stąd. Wychodzić mnie stąd.
Ale idzie tego, ale jest tego.
Ale...
<laughs>
<laughs> Zobacz, ile towarzystwa zeszło się na imprezę.
Ale chamstwa, co? O!
Witch będzie. Tu ktoś jeszcze idzie.
Co będzie? Witch?
Ten tak patrzy tu przez te drzwi. Wejdę tu.
A to połaman.
O.
Co tak zabijasz?
Hello. Pills.
Hello. Kto to powiedział hello?
O kurwa, ktoś wszedł. Hello! Ty, mamy ludzi. Weszli nam, zobacz, do gry nam weszli ludzie.
No. To się mi do tego.
Dobra, niech grają, no. Ole cię zaraz upoluje ten hunter, człowieku, ty go nie widzisz? Kroj mu plecy, kurde.
Nie.
Tam ty, niszczą tego typa. Ja wszystkich muszę ratować, nie?
Pytają się from?
How are you guys? Teraz trzeba coś...
Jak to Polaczki.
A skąd?
Wow.
Się tu zabawiam z zombiakiem. Kurwo ty. Wyjdź, gdzie podglądasz? Ty, jest tutaj łapka. Tu jest łapka. Tu jest łapka.
Na dole jest rurobomba. Zaskoczyłem na dół.
I zjebałeś właśnie. Bo idziesz tamtędy sam. Zamykaj te drzwi, jak zapraszasz kogoś na jakieś gangbangi, kurwa, bo tam za dużo tego ludu nadejdzie.
A ty nagrywasz dalej, czy nie?
Tak.
Kurczę. Ale coś świeci po oczach.
Ale wiałopę op... Jest tutaj gdzieś.
I co, jakoś lagi się uspokoiły, czy nie zbyt?
Słyszę go. Ta, trochę tak. Coś...
Now will you stop that shit?
Ty zobacz, jaka akcja jest.
That witch ain't gonna sit still much longer.
Zobacz, tutaj na ścianach. Jak człowiek skaczący, widzisz? Tu.
Gdzie?
Widzisz?
Nie widzę.
No tu.
The witch is getting up.
Nie, nic tam nie widzę.
Ty, trzeba go ratować. Odejdź, odejdź, odejdź!
Witch!
Co to?
No bito, kurwa, bito.
Czemu mnie?
I think. Oh, do I look like one of them?
I'm dead.
Really?
Ja jeszcze biję, nie poddaję się.
Hold up. This'll help.
Już nie żyje?
Jeszcze żyje to.
Żyje jeszcze?
Tak, skillowałem.
Thanks.
Sure.
Bo gdzieś grubego słyszę.
Weapons here.
<laughs>
Chyba jest na dworzu. Gruby.
Będzie żygał, mówisz.
Jest, jest, mówiłem, jest. O kurde, blaszka!
Get it! Get it off me! Get it off me!
<laughs> Get off me!
Boomer!
Je, jest gruby.
Boomer! Over there.
Nice job!
Muszę tu przeszukać. Nic nie ma. Ale przerażające te pomieszczenia, kurwa.
Jest katana. Mam katanę, człowieku.
<clears throat> Zasuwam z jakąś siekierką.
You gotta stop that!
To jest to.
Ja uwielbiam rżnąć siekierą zombie, kurwa.
To jest to. Katana, człowieku, i opór.
Łeb spada jak wściekły.
<laughs> Z kataną też dobrze idzie.
Coś tu będzie skakać zaraz. Jest, mówiłem, patrz. Jak nic nie wiedziałem. No kurde, pomóż!
Jak?
No bij to! Chujostwo. Ożeż ty, kurwa, wasza. Wynocha mnie.
A jak go z prawego przyciska myszy tak dziabniesz, to <laughs> oni taki, tacy człowieku
No oszołomieni są.
otumanieni tak łażą, jak pijaczki jakieś.
Grabbing pills.
Grab and pills.
O, żeście kurwa narobili tam. A ja zostałem z tyłu, a pierdolę to w dupę. Ja tu będę bił tą całą brygadę.
Będziesz bił tam?
Tak, ja tutaj stoję i biję.
Ja też. Tniemy, rozumiesz to jak trzeba.
O nie, kurwa, tam to nie idę.
Chłopaki tam ci pouciekali, co do nas dołączyli.
Tak, tak, troszkę tam. Jeden uciekł. Kurwa, plecy jedzą.
Strachajła. Makowca wcinają.
Trochę idzie tego towarzystwa. Chodź jeszcze po tamtego idziemy. Pośmierdziele. O, grubcio jest.
<laughs> Jeszcze żyga, żygajło poszedł.
Klo. Ta dostał w michę.
Gdzieś był żygajło jeszcze.
No w michę dostał, tu leży. Co tu mamy?
Tararara. To dobrze, jak ci się lagi uspokoiły, to dobrze.
No trochę tak.
Myślisz, że, że wyjdzie tym razem materiał nam, tak?
<laughs> Mam nadzieję.
No dobra. A to już koniec.
Sorry, z młodej piersi się urwało. A. <coughs> Nowa ten będzie. Ale będziemy wychodzić przez metro.
Dobra.
Myślę, myślę, że jeszcze w tym...
Jesteśmy bezpieczni póki co.
Myślę, że jeszcze w tym filmie zawrzemy drugi level takiego. Nie wiem, czy to level, poziom, kurde, nie wiem jak to nazywać. Etap może, o, bardziej etap.
Tak jest. Yy, w stu procentach się z tobą zgadzam.
Może być lepsze bronie.
W stu procentach.
Pijesz do czegoś, ja nawet wiem do czego.
Co?
<laughs> Gówno.
<laughs> W stu procentach. Dobra. Tak się zbieramy i nie możemy się zebrać, żeby nagrać coś z Lola, nie?
No właśnie, wypadałoby może by dzisiaj coś zrobić.
Przyjacielu. No spróbujemy. Spróbujemy. Ja tam...
Coś tu jakaś nowa broń leży. A, siekiera, jak coś to jest siekierka tutaj.
Rzuć. Nie, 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 ja mam swoją katankę.
Shakira jest.
Ja trochę...
Co ja tam będę się na... w ogóle bawił z nim, ja tam wchodzę.
Kilka filmów.
Na dół, kurwa, wasza mać.
Był Rise of Metin, beta gry. Oraz...
Mów do mnie jeszcze.
Słucham.
Mów do mnie jeszcze.
I... Tam jeszcze prywatny serwer. O, jest Żygajło. Zabiłem go. Ja chyba źle poszedłem. A nie, no dobrze. A.
A kuku.
Nice shot.
O!
Ło! Weź się zaśmiej.
You gotta take the red line north to Mercy.
<laughs> Te śmiechy są dobre.
Dobre. Ja uwielbiam tą postać. Jeszcze kiedyś, jak się w jedynkę grało, to
O Jezu.
to się ustawiało bindy, różne komendy, żeby jeszcze inaczej gadali, się śmiali.
Aha.
Mody były, modowało się te.
A.
Powracamy po krótkiej przerwie technicznej. Pierdoli coś, nie chcę się po złości nagrać.
Don't shoot, it's me!
Coś dzisiaj nie jest dobry dzień.
Ozym! Kurwa.
O nie, znów mnie dorwał i się palę.
Będzie jadł ciebie. Będzie jadł. Rozumiesz? Smoker będzie cię jadł.
<laughs> Franz.
<laughs> Jak to fajnie brzmi! Smoker będzie cię jadł na obiad. Cię wpierdoli. Jest łapka, moja apteczka.
Takie samo.
Apteczka moja.
A ten.
Apteczka moja. Wagon.
Tam któryś, któryś bohater mówił, ogarnij swój, ogarnij swoje palenie, coś takiego.
Wagon śmierci. Ta, to twój gada.
Zostaw go.
Dawaj głowę, dawaj głowę. Ja ci głowy dać nie mogę. O, kurwa rzeźnia, bijemy, tniemy, rżniemy, ćwiartkujemy.
Przypadkiem na plecy na mnie będą szli?
Absolutnie, już tam z tym kurwo.
Co?
Pompka, pompka, autopompka.
Weapons!
To się nazywa autopompka, tak nazywamy jeszcze. O, kurwa, jak przyjemnie, miło. Koktajl Mołotow.
Ha. Ja mam tą, tą, tą bombkę pikającą, co będą zombiaki do niej biegły.
Pipe.
A z tego co widzę, to już się gracze u nas w drużynie zmienili, bo wcześniej z innymi.
Tak, tutaj, nie, jest jeden ten sam co był, ale drugi doszedł nowy jakiś. Chciał z nami porąbać.
Ale poszły do tego.
Rąk do rżnięcia tych zombiaków nigdy za mało. O! Ty, słuchaj. Mam te yy, lasery.
Dobra. Do broni.
Tak. A nie, to amunicja zapalająca, przepraszam.
Ha.
Tank jest na górze.
Podniosłem te ammo.
Ammo here.
Nawet go słyszę.
Fajne.
Nie masz apteczki?
Jest jeszcze zwykłe.
Hold on.
A no nie mam.
I'm gonna heal you.
A nawet nie zwracałem uwagi właśnie na moje życie.
Chodź, bo tam na górze jest bitka. Musi spłonąć.
Co to jest? Tego jeszcze nie widziałem, powiem ci.
No jak, żeśmy wbili tanka.
To jest?
Oh God, this looks bad.
No jasne.
I can get you back up. Get you moving again.
Thanks.
Tu jest jeszcze jakaś brankała.
Tu jest jakieś działo.
Siekiera.
First aid.
Apteczka, którą ja chwytam, żeby uleczyć Francisa. Slawcioma.
Hold up. This'll help.
Wow. Myślałem, że spadnę na dół.
You are totally welcome.
Dobra, teraz jest akcja tego typu. Otwieramy to. On już to zrobił. Chodź tutaj, gdzie ja jestem. Obsługuj plecy. Patrz tam plecy, żeby nie wychodzili z dołu.
Dobra.
To skurwysyn głupi. Może teraz musieliśmy pomóc. O Jezus, to mi coś kurwa blokował jakiś zombie.
You gonna make it?
All right, Tiger, up and at 'em. Nobody.
You'll be fine.
Dawać mi ich tutaj. Wszystko pod kosę wchodzi elegancko. Pod katanę.
O Jezu, najgorsza kurwa runda <laughs> chyba, jaką grałem kiedykolwiek.
Dlaczego?
Ten kurwa idiota. Zamiast się trzymać nas blisko, to człowieku biega swoimi własnymi ścieżkami. Idiot. Chodź już tam, nie bij nic.
Nie?
Nie. A po co?
<laughs> Nie. Bang, bang, bang. Pośmiane.
I feel like
<laughs> O, ten śmiech jest najlepszy. Muzyczka się zmienia, z tego co słyszę.
No witch jest.
Co to?
Helikopter.
A, helikopter. Wiem, że tobie mikro tak zaczęło pierdzić.
Nie.
<laughs> Czyli po nas przyleciał, mówisz?
Nie do końca.
A po kogo? Zombiaki przy, przy, przyleciały.
Ech, kurwa, te krótkie cięcia mnie już denerwują, słuchaj. No to jakby to...
A, cały czas problemy. Wiesz, drugi dzień świąt, co chwila ktoś się kręci.
Nie no, wiadomo o co chodzi.
O, już, koniec.
Odejdź od drzwi, odejdź od drzwi.
No.
O Jezu, więcej wiary kurwa nie było tu. No bez przesady, no.
Ale tylko biegnie, człowieku. Tego to jest, powiem ci.
Ale ty, ja nawet nie skąd to idzie, kurwa. Idzie to siedzi, bo mnie to denerwuje. Why? <laughs> Słyszałeś? Why, why?
<laughs>
Co za cholera?
Głos przechrypnięty, wiesz, po pasterce.
Tak.
Reloading!
Dobra, idziemy tutaj w prawo. Lecimy tutaj, tutaj.
Co tak kulejesz?
No bo już życie małe.
Get to the pawn shop. Weapons here.
Droga się wydaje być czysta.
Dajcie mi przeciwnika. A nie.
Tam idziemy.
Każdy kulawy człowieku. Jak tak was, na was patrzę wszystkich, takie kulawce same. O man.
Koście odjebały. Dobra, chce ta to się bita, ja idę do środka.
Teraz będzie impreza.
O kurwa, Serzem poszedł do środka.
Kurczę. Nadchodzę, nadchodzę.
Tego zabili w ogóle. To ja tu jestem, ej.
Wiem. No.
No plecy zobacz, jak ci robią.
Widzę właśnie.
Thanks. I owe you a big one.
Ale tego jest.
Reloading!
Wstałeś?
Ta, podniosłem.
Wstałeś.
Reloading!
A idź pan do cholery.
Reloading! Weź piłę łańcuchową.
Feel
Gdzie? O kurwa.
Ale piła jest z tym, z tego co tam się...
terrible.
Widziałem, to paliwo ma, tak?
Ta.
Co to tak krzyczy?
Come on! Everybody inside!
No tam mordę drze ten smoker.
Cover me.
Ale jak? Ty, dziabnął mnie.
But let's get inside.
<laughs> Ale jak... Jak mnie dziabnął, słuchaj.
Już na niego z piłą leciałem.
Czekaj, a tam nie byliśmy tam dalej. Tam z boku.
No tam nie można nigdzie iść już.
Tu są jakieś drzwi. Tu jest jakiś magazyn. O.
Hey, man, that hurt!
Hey man! That's hard!
No i chuj. I chuj!
<laughs>
Ja biorę piłą!
O, jaka piękna, patrz, jak noc.
No i patrz, coś odjebał?
Yeah.
A piękna jest.
O! Kurwa!
I'm down!
Co się stało?
O kurwa, zaraz boomer opierdoli żygami i koniec już.
I ain't done yet.
<laughs>
Whew. Thanks.
<laughs> Ja już go widzę gdzieś tutaj.
Sure.
Chodź, bo zaraz zdechniemy, kurwa. Wstyd jak cholera. <laughs> Chodź tu.
O Jezu.
I think something's
Everyone inside!
Boomer za tobą, boomer! <laughs> Tak ucieka!
Gdzie?
O, blo.
<laughs>
Kurwa, nie ma apteczki.
Mówisz, że go gdzieś tu słychać?
This should last until... Whoa, Jesus!
No i co? I to by było na początek chyba na tyle, tak?
Tak jest.
Trochę przeciwności losu było, ale...
Było zabawy. Trochę było nudno, pół, przecinek z naszej strony, i... ale też było ciekawie.
<laughs> Ale też było ciekawe. No było, było.
No i póki co jesteśmy bezpieczni.
Także co, żegnamy się. Tak jest.
Do następnego odcinka.
Na razie, trzymajcie się.
Cześć.